Po raz pierwszy w mojej historii zawodowej i w moim życiu, przed napisaniem jeszcze scenariusza, nie ja zacząłem się starać o pieniądze, tylko pieniądze przyszły do mnie. Przyszedł do mnie pan Mariusz Gazda i powiedział: jeśli pan się podejmie realizacji filmu o Bitwie Warszawskiej, to ja daję bardzo poważną sumę pieniędzy. Chodziło tu naprawdę o w naszych warunkach bardzo duże pieniądze. Także myśmy mogli zamówić scenariusz. Mogliśmy zacząć pracę z panem Jarosławem Sokołem, podpisać wszelkie potrzebne umowy, rozpocząć okres przygotowawczy, stąd tak szybkie tempo od pomysłu aż do montażu, w którym znajdujemy się dzisiaj.
Jest wielowarstwowa ta rola i taka bardzo emocjonalna, myślę, że bardzo ciekawa, piękna i takie marzenie, myślę, każdej aktorki. Właśnie z pozoru krucha i delikatna, bo zastajemy ją jakby na scenie teatru przedwojennego kabaretu, jako artystkę wschodzącą gwiazdą.
No tam nie jesteś krucha i delikatna na scenie właściwie.
No, troszkę drapieżna, ale to jest jakby w ramach spektaklu. Po czym okazuje się, że jest kawał kobiety i jest silna, bo wyrusza na front, walczy z bolszewikami, okazuje się bardzo odważna i bohaterska.
Moim warunkiem realizacji tego filmu było zrealizowanie go w technologii 3D. Ja uważałem i uważam nadal, że ten film najważniejszy jest dla młodego pokolenia, dla ludzi, którzy wchodzą w życie dorosłe, bo to jest lekcja historii jakby nieodrobiona i w polskim filmie, i też w literaturze słabo. Czyli dobrze by było, żeby młody człowiek, który na pewno przeżywa, a dzięki temu uczy się bardziej zjawiska audiowizualne, żeby ten film zobaczył. Technologia 3D to jest ich technologia, to jest technologia gier komputerowych, to jest świat, który dopiero wchodzi, który się rozpoczyna i który będzie nam towarzyszył już zawsze. Dlatego wiedząc, że ten film będzie miał swoją premierę w 2011, że widzowie będą oglądali go w 2012, że robienie go na płasko nie ma wielkiego sensu, bo nie będzie atrakcyjny dla tych widzów, o których chodzi. No i stąd ta decyzja.
To jest dla choreografia, mi się wydaje, ciekawsza sytuacja, ponieważ pojawia się ten trzeci wymiar, który można wykorzystać. Prawda? Bo to nie chodzi tylko o to, że my fotografujemy rzeczywistość w tej stereoskopii, tylko ona daje nam też nową przestrzeń, jakby nowy kierunek.
Czyli do widza, prawda? To, co jest między ekranem a widzem, tę przestrzeń do wykorzystania i oczywiście myśląc o choreografii, starałem się jakby wziąć to pod uwagę, brać to pod uwagę. Wydaje mi się, że to jest wciąż taki temat do przemyśleń. Mi się wydaje, że nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich, którzy zajmują się tą technologią stereoskopową.
Ja uważam, że technologia 3D oprócz rewolucji technologicznej jest jednocześnie rewolucją gramatyczną, że ona bardzo wzbogaca język filmowy, że mamy narzędzie, które odświeża ten kontakt emocjonalny z widzem. Pewne rzeczy, które się dawno wytarły w technologii 3D, zaczynają żyć na nowo. Lęk przestrzeni, który w kinie istniał w bardzo mocny sposób 20-30 lat temu, który został tak nadużyty na płaskim ekranie, że już się tym nikt nie przejmuje, że ktoś stoi na krawędzi dachu i za chwileczkę spadnie. W technologii 3D odświeżył się. Nagle ten lęk przestrzeni, co wspaniałym przykładem jest sekwencja lotów w Awatarze, powoduje, że nam się robi czasem słabo w kinie. Przynajmniej na mnie to działa.